Emily Hughes urodziła się i wychowała na Hawajach wśród pięknych palm i dzikiej natury. I e, napisała i zilustrowała wspaniałą książkę wydaną w Polsce przez debiutujące na rynku wydawnictwo Rzeczownik. E, to pełna tolerancji i empatii opowieść o dziewczynce, która e, wychowuje się w lesie. E, ptaki uczą ją mówić, lisy uczą ją bawić się. Jest szczęśliwa, wolna i robi tylko to, na co ma ochotę. I w tym doskonałym świecie pewnego dnia pojawiają się ludzie, którzy zabierają ją do domu, próbują wcisnąć w swoje reguły, zasady życia, dobre maniery. I z dnia na dzień Dzika staje się nieszczęśliwa. Okazuje się, że szczęście odnajduje znów w lesie, wśród zwierząt, wśród wolności i wiatru wiejącego we włosach. To jest piękna, wzruszająca i ucząca tolerancji opowieść, która mi przypomniała też historie, które często opisuje się w naukowych opracowaniach o dzikich dzieciach. Dla socjologów i antropologów dzikie dzieci to dowód na to, że społeczeństwo jest spełnieniem człowieczeństwa, że to wśród ludzi uczymy się mówić, uczymy się komunikować, uczymy się przestrzegać zasad. Ta książeczka w dosyć zabawny, ale i mądry sposób wywraca tą teorię. Pokazuje nam, że szczęście znajdujemy z dala od ludzi, że natura to jest to, co jest nam bliskie i że powinniśmy ka- dawać każdemu spełniać się w taki sposób, w jaki chce. Książka wspaniała jako prezent dla trzy- i czterolatków, ale mądra dla całej rodziny do czytania wspólnego i do podziwiania pięknych ilustracji, do znajdywania w tej opowieści własnych myśli i własnych związków. Polecam.